A tak jedziemy do domu.
Jesteśmy.
Jesteśmy w domu, ale zabawa.
No bo wiem, jakie zobaczyłam Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia dwa na moim galerii.
No jesteśmy. N I E E E E E E E E E. P O F. Dzisiaj jedziemy. Nic, jedziemy na park obrazowych na trzydzieści piętro przed jeden.
Okej, jest na piętro, to jest park obrazowych.
A tak już jesteśmy park obrazowych, ale biedzie zabawa, jutro jedziemy do domu. Jutro jedziemy do szkoły.